Niech x oznacza liczbę członków pewnego klubu golfowego. Tą liczbę zwiększamy o 20%. To znaczy, że jeżeli na początku mieliśmy taką liczbę i ona stanowiła 100%, to jak te 100% zwiększę o 20%, to teraz mamy 120% z tego, co było na początku. 120% możemy w łatwy sposób zamienić na liczbę, bo powinniśmy wiedzieć, że procent oznacza podziel daną liczbę przez 100, więc jeżeli 120 podzielę przez 100, to otrzymam 1,2. No i tutaj dopiszę jeszcze tą liczbę członków, która była na początku. Następnie taką liczbę członków zwiększamy jeszcze o 20%. Więc teraz mamy 1,2x i to jest nasze 100%. Tak, teraz to jest 100% i tą liczbę zwiększamy jeszcze o 20%. Jeżeli do 100% dodam 20%, to otrzymam 120% z tego, co jest w tym momencie. Jak zamienię procent na liczbę i wymnożę liczby, to otrzymam o takie wyrażenie. Następnie przyjrzyjmy się jeszcze raz niewiadomym. X-em oznaczyliśmy liczbę członków 3 lata temu. Ta liczba oznacza liczbę członków 2 lata temu, a ta liczba rok temu. I z polecenia wiemy, że rok temu do tego klubu należało 216 osób. No to zapiszmy takie równanie. 1,44x to się równa 216. Dzielimy to równanie obustronnie przez 1,44 i stąd otrzymujemy 150. A my w zadaniu mieliśmy policzyć, ilu członków liczył ten klub 3 lata temu. To była ta liczba x. Policzyliśmy, że 150 członków, 150 członków.